Witajcie! Dziś na tapet bierzemy jedną z nowszych promocji bankowych, tym razem od PKO Banku Polskiego. Przyjrzymy się z bliska, co tak naprawdę kryje się za chwytliwymi hasłami i czy warunki są rzeczywiście tak proste, jak się wydają. No to co, zaczynamy analizę?
No i od razu uderza w nas główna obietnica, możliwość zyskania nawet 600 zł. Trzeba przyznać, że kwota robi wrażenie i na pewno przyciąga wzrok. Ale jak to zwykle w świecie finansów bywa, diabeł tkwi w szczegółach, prawda?
No właśnie, przejdźmy więc od obietnicy do konkretów. Jakie kroki trzeba faktycznie podjąć, żeby te 600 zł wylądowało na koncie? Okazuje się, że cały ten proces jest podzielony na kilka etapów, które teraz sobie dokładnie omówimy.
I tu mamy pierwszą bardzo kluczową informację. Te 600 zł to nie jest jeden duży przelew. Nie, nie. Całkowita premia składa się z dwóch oddzielnych nagród, a każdą z nich zdobywa się w innym czasie i za wykonanie zupełnie innych czynności.
A to świetnie ilustruje ten podział. Mamy więc pierwszą, mniejszą nagrodę, czyli 100 zł, którą można zdobyć na sam start, i jest też druga, znacznie większa, bo aż do 500 zł, ale rozłożona w czasie. Zobaczmy, jak zdobyć każdą z nich.
Dobra, zaczynamy od tej łatwiejszej i powiedzmy szybszej części. Pierwsze 100 zł. To jest taka nagroda za wykonanie kilku prostych kroków zaraz po założeniu konta. Taki klasyczny bonus powitalny.
A oto konkretne warunki. Po pierwsze, co bardzo ważne, konto trzeba założyć przez internet, używając specjalnego kodu promocyjnego MAMTO. Po drugie, niezbędna jest zgoda na marketing elektroniczny i na koniec w miesiącu następującym po otwarciu konta należy wykonać co najmniej jedną płatność kartą. Wydaje się proste i klarowne.
Okej, stówka omówiona. Przechodzimy teraz do drugiej, znacznie większej nagrody. I tutaj słowem kluczem jest regularność i systematyczność. Te 500 zł zdobywa się krok po kroku, miesiąc po miesiącu.
I to jest właśnie sedno sprawy. Promocja wymaga zaangażowania przez, no, prawie cały rok. Nagroda jest wypłacana w ratach przez 10 kolejnych miesięcy, oczywiście pod warunkiem spełnienia określonych zadań w każdym z nich.
A co takiego trzeba robić co miesiąc? No i tutaj zadania są naprawdę proste. Wystarczy przynajmniej raz zalogować się do aplikacji mobilnej IKO albo do serwisu internetowego iPKO i wykonać minimum jedną transakcję bezgotówkową kartą, czyli w zasadzie czynności, które wiele osób wykonuje na co dzień. Za spełnienie tych dwóch prostych warunków w danym miesiącu na konto wpłynie 50 zł. Robiąc to regularnie przez 10 miesięcy, uzbiera się łączna kwota 500 zł.
Kluczowa kwestia jest taka, że to suma małych, ale konsekwentnych działań. Oczywiście cała ta promocja jest nierozerwalnie związana z konkretnym produktem, czyli PKO Kontem za Zero. Warto więc sprawdzić, na jakich warunkach ten rachunek działa na co dzień już po tym, jak promocja się skończy.
No właśnie, co bank oferuje w ramach samego konta? Przyjrzyjmy się jego podstawowym cechom i, co ważniejsze, opłatom, bo to z nimi zostaniemy przecież na dłużej. Tutaj mamy najważniejsze informacje. Samo prowadzenie konta jest bezpłatne. Co ciekawe, obsługa karty również może być darmowa. Ale uwaga, warunkiem jest wykonanie minimum 5 transakcji kartą lub blikiem w miesiącu. To więcej niż wymaga sama promocja. Dodatkowo jest opcja debetu, za którego uruchomienie płaci się jednorazowo 5 zł.
W porządku, zebraliśmy sporo informacji. Czas na takie zwięzłe podsumowanie, które pomoże uporządkować wszystkie wymagania i, co najważniejsze, nie pominąć żadnego istotnego szczegółu. A oto kompletna lista zadań. Zaczynamy od otwarcia konta z kodem i zgody marketingowej, potem pierwsza transakcja dla nagrody startowej, następnie przez 10 miesięcy powtarzamy logowanie i jedną transakcję. I teraz najważniejsza rzecz, o której trzeba pamiętać, taka mała pułapka, aby uniknąć opłaty za kartę, potrzebne jest nie jedna, a 5 transakcji miesięcznie. To jest absolutnie kluczowa różnica między warunkami promocji a warunkami darmowego konta.
Na koniec zostawiam wszystkich z pytaniem do przemyślenia. Analiza takiej oferty to nie tylko spojrzenie na kwotę nagrody, ale też na długoterminowe warunki produktu i to, czy pasują one do naszych codziennych nawyków finansowych. Innymi słowy, czy gra jest warta świeczki? Odpowiedź, jak zawsze, zależy od indywidualnych potrzeb i dyscypliny.